Siema, siema, witajcie w nowym odcinku, ja jestem przy paczkomacie, właśnie przyszła do mnie paczka, zaraz wam pokażę, co to jest, ale to jest rzecz, która bardzo mi się przyda w nagrywaniu, także zapraszam do oglądania tego odcinka. Mamy sobotę, mamy weekend, zaczynamy. Polski hamburger, życie w Niemczech oraz podróże. No, niestety nie mogłem jednocześnie nagrywać i otwierać, bo musiałem z telefonu otworzyć skrytki. No ale zaraz to otworzę i pokażę wam, co do mnie dzisiaj przyszło. Proszę bardzo, taki oto statyw zamówiłem na chyba, z tego co pamiętam, około 1,60 m wysokości. No i mam nadzieję, że spełni to swoje zadanie. No wiadomo, Made in China, 30 euro kosztował taki statyw, więc myślę, że cena w porządku. Dosyć ciężki, chyba 2 kg waży, więc nie powinien być za bardzo chybotliwy. No i co? Trzymajcie kciuki, żeby jakieś fajne ujęcia były za jego pomocą robione, a przy okazji do fajnych fotek się też nada, mam nadzieję. No a tak ogólnie to lecę do fryzjera, muszę coś zrobić z tą czupryną, dzisiaj też się zgolę, żeby w miarę wyglądać. No i ogólnie wymyśliłem, że sobie przyfarbuję włosy szamponem, <laughs> także zobaczymy wieczorem, jak to wyjdzie, jaki będzie efekt. Mam nadzieję, że dzisiaj to zrobię, a jak nie, no to dogram to już jutro. No ale będzie na pewno w tym odcinku, także jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca ten odcinek. Może być śmiesznie, no może być śmiesznie. Wymyśliłem sobie taki kolor biały, taki siwy, biały, coś takiego. Oczywiście wiadomo, że to nie wyjdzie z mojego koloru, ale mam nadzieję, że trochę rozjaśni i trochę zmieni kolor. Już kiedyś farbowałem włosy, może jak znajdę zdjęcie, to gdzieś je tutaj wrzucę. Chciałem wtedy zrobić, to pamiętam, kolega Michał mi włosy farbował, właściwie mył, można powiedzieć, bo to szampon <laughs> jest. Mył mi włosy, to miał być taki ciemny, brązowy, taki kasztan. Pamiętam, wtedy nie wyszło, wyszedł kolor rudy, ale byłem z niego mega zadowolony, fajnie to wyglądało. Czułem się jak taki lis po prostu w tym kolorze. No i co ciekawe, miało to wytrzymać chyba kilka myć tylko, bo to szamponem było farbowane, a ten kolor utrzymywał się dobre kilka miesięcy, także no były jaja ogólnie, ale byłem zadowolony. Teraz sobie też tak po prostu dla jaj kupiłem, zobaczę, jak to wyjdzie. Ogólnie chciałbym mieć kiedyś białe włosy, coś w stylu Wiedźmina, takie platynowe, no ale nie wiadomo, czy kiedykolwiek to się uda. Poza tym nie wiem, jakby to wyglądało, bo u mnie dużo takich, wiecie, prześwitów jest, że po prostu łysiny się robią, więc mogłoby to fatalnie wyglądać. Kiedyś też marzyłem, żeby mieć czarne włosy, no ale wiadomo, że to do tego nigdy nie dojdzie, chyba że sobie zafarbuję, ale wtedy w czarnych podejrzewam głupio bym wyglądał.
A co, jak się bawić, to się bawić. Życie jest tylko jedno, nie? No i jestem na miejscu, dojechałem na Bergedorf. Jeszcze byłem w bankomacie i trochę mnie te bankomaty czasami wkurzają, no bo słuchajcie, wkładam kartę, chcę wybrać 20 euro, to pokazuje mi, że nie można tyle wybrać, nie ma takich banknotów. Po czym klikam za chwilę, że chcę wybrać 50 euro i wydaje mi 50 euro w dwóch dwudziestkach i jednej dziesiątce. Nie kumam tego, no ale niekiedy tu się tak zdarza, nie wiem dlaczego tak jest, na czym to polega. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzach, bo czasami mnie to dosyć irytuje, bo czasami nie potrzebuję takiej kwoty wyciągać z bankomatu, chcę mniejszą, a nie da się niestety. No ja jestem na Bergedorfie, jak widzicie. Tutaj jest mój fryzjer Golden Share. O, czekajcie, przybliżymy. Golden Share. No, raz tutaj byłem, spodobało mi się, więc idę drugi raz. Zobaczymy, jak tym razem zetną mnie. <laughs> A tutaj przy okazji wam pokażę, że jest jakiś strajk partii SPD przy centrum handlowym. Podejdziemy sobie tam zobaczyć może. Nie wiem, o co chodzi, widziałem tylko szyld z napisem podstawowe prawa dla wszystkich, więc wydaje mi się, że jest to walka o równość wszystkich obywateli, wszystkich nacji i tak dalej, no ale nie jestem pewien, to nie chcę was w błąd wprowadzać.
Jak udało mi się przeczytać w internecie, ponad 1500 osób protestowało przeciwko prawicowemu ekstremizmowi. Byli to przede wszystkim zwolennicy partii AfD. Protesty dotyczyły głównie sprzeciwienia się prawicowej propagandzie oraz nienawiści. Protestujący chcieli większej różnorodności, wolności i otwartego społeczeństwa. Ale czy Niemcy mogą być jeszcze bardziej otwarte? Na to odpowiedzcie sobie sami. Link do całego artykułu macie w opisie pod filmem.
No ale po prostu coś się dzieje, a chcę wam pokazać taką fajną uliczkę tutaj. Do zdjęć zarąbiście wygląda. Jak gdzieś w innym kraju ogólnie to wygląda. Patrzcie na to. Tutaj jest jakiś lokal właśnie azjatycki czy coś. Ale <laughs> naprawdę klimat tu jest spoko i fajne zdjęcia tu muszą wychodzić. To, ale tutaj za tą bramą właśnie jeszcze tu co jest na dole jakaś chińska, na górze jest pub. Tutaj jest budka telefoniczna, oldschoolowa. Ale klimat jest, przyznajcie, fajny.
Z tej strony tak to wygląda. Patrzcie, tu macie na górę wejście do takiego pubu. Klang Bar, Live Music Events Dance Bar, więc to raczej coś związanego z muzyką ogólnie. No a na dole jest ta chińska jakaś tutaj restauracja sushi und Azja. <laughs> Także fajny klimacik, powiem wam. Tutaj chyba open air, to może jakieś te są nawet scena taka mini, jakieś występy tu czasami. Fajnie, trzeba tu kiedyś odwiedzić ten lokal i zobaczyć, co tu się dzieje. A jak ktoś jest z Bergedorfu, to dajcie znać, może wiecie. No i cały ten plac. Fajny klimat. No i jak widzicie, ja już po fryzjerze. Co myślicie? Według mnie jest spoko. Ja ogólnie, pewnie jak zauważyliście, nie jestem zbyt wymagający co do fryzury. Zawsze jak jest nowa fryzura, to ja jestem zadowolony. Cena takiego strzyżenia tutaj 15 euro. Także myślę, że spoko cena. Ja zawsze daję tam 2-3 euro więcej. Taki mały napiwek. A jakoś tak myślę, że będzie im milej, a że jestem zadowolony, no to dlaczego by nie dać? <laughs> Słuchajcie, jak to jest, że zawsze jak przychodzicie w jakieś miejsce, będąc Polakiem za granicą, ktoś się pyta, skąd jesteście, wy mówicie, że z Polski, to zawsze słyszycie kurwa ja pierdolę na przykład. No i tak było tak teraz, zresztą nie pierwszy raz to słyszałem. <laughs> To są chyba najpopularniejsze polskie słowa. Moim zdaniem nie ma się co ich wstydzić, bo mamy taki język, jaki mamy, powinniśmy go szanować i, że tak powiem, używać go z dumą. No ale ciekawe jest to, że wszyscy zapamiętują te słowa. Ostatnio w pracy gadałem z gościem i on też do mnie, kurwa, coś tam, coś tam. No ja do niego mówię, że lepiej powiedzieć po polsku kocham cię na przykład. I się pytał, co to jest, to mu mówiłem, ich liebe dich i tak dalej. Także warto popularyzować, myślę, też te piękniejsze zwroty, a nie tylko te wulgaryzmy. <laughs> No i w sumie tyle. Lecę do chaty. Jeszcze muszę do sklepu na chwilkę podjechać. No. I co? Spoko fryzura? Dajcie znać. Dobra, idę jeszcze sobie jakiegoś kepsa zjeść, to wam od razu pokażę. Znalazłem tutaj taki lokal, Pamukkale się nazywa. No i ostatnio już chciałem spróbować, czy dobre, czy nie. Nie było okazji, więc idę teraz. A słuchajcie, powiem wam jeszcze, co mnie na przykład tak denerwuje trochę. Znaczy może to dlatego, że nie palę, ale dzisiaj widziałem fajną furę, a lubię motoryzację, więc zrobiłem zdjęcie. Tutaj macie zdjęcie. No i była to Mercedes 600 V12.
Słuchajcie, no i zaglądam do środka, a tam normalnie popielniczka, papierosy wgniecione. Jak można palić w takim pięknym aucie, powiedzcie mi. Ja rozumiem, jakby to było jakieś tanie autko za 500 euro, powiedzmy, na dojazdy do pracy, no to okej, ale kurde, no taka fura to jest bardzo rzadki egzemplarz, jeszcze z silnikiem kultowym V12 i kurzyć w nim dym, nie wiem, no dajcie znać, ja ciągle mówię, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, no ale chciałbym znać wasze zdanie na każdy temat, <laughs> także zapraszam do komentarzy, a ja już jestem. Tutaj jest lokal Pamukkale, idę sobie wziąć jakiegoś donera, nie wiem, zobaczę, co tam jest ciekawego, to zaraz wam pokażę, jak wyjdę. No i mamy to kupione, nagrywam, sorry, przednim aparatem, bo nie wziąłem gimbala ze sobą. No i może być obraz trochę gorszej jakości. A tutaj mam w obudowie taką, znaczy w pokrowcu taką fajną podstawkę, od razu taką nóżkę. No to wam pokażę, taki kawał. Do tego sobie wziąłem piwko, bezalkoholowe oczywiście, bo prowadzę. No i spróbujmy, jak to smakuje. Czy jest to godne polecenia? No taki kawałek z mięsem z... To nie jest baranina, mi się wydaje, tylko normalnie jakieś tam mięso wołowe, czy coś takiego. 7,50 plus piwo razem 10,50 <laughs> zapłaciłem. Także przetestujmy. Mięso, tak, znaczy ciasto takie mięciutkie widzę. Zobaczcie sobie. <laughs> Się ludzie śmieją. No i co? Próbujemy. No, zobaczcie sobie, jak w środku wygląda. Dużo mięsa. Jakaś sałata tu jest. Powiedziałem, żeby koktajl sos mi nalał, ale na razie jeszcze do niego nie doszedłem. Przepraszam, może mnie słabo słychać być. Duży ruch dzisiaj tutaj na Bergedorfie. Całkiem dobry. Czekajcie, zjem. Sos bardzo dobry. Niekiedy ten koktajl sos trafia się, że jest taki dość ostry. Ten nie jest pikantny, więc mi jak najbardziej odpowiada. Chociaż jak jest pikantny, no to też oczywiście nie pogardzę. Mięso tak na pograniczu suchego i mokrego. Suchego i soczystego, tak bym powiedział. Czyli spoko, bo ja nie lubię, jak mięso jest ani za suche, ani zbyt takie nasycone tym tłuszczem. Chociaż nawet wolałbym, jakby było suchsze trochę. Warzywa wydają się dosyć świeże.
Mogę polecić, no jak chcecie, to spróbujcie. Chociaż widziałem, że sam lokal ogólnie nie ma jakichś mega dużych, nie ma jakoś mega dużych, wysokich ocen. Nie wiem dlaczego. Mi to jak najbardziej smakuje. Oczywiście jak zjem całego, to będę mógł jakoś to podsumować, ale myślę, że to nie ma sensu, bo to tylko zwykły kebab. Nie jest to posiłek wiadomo, z prestiżowej restauracji. No i ja to jem, lecę do domu, także widzimy się za moment, a wy życzcie mi smacznego. No i mamy poniedziałek, czyli tak jak możecie się domyślać, farbowanie się nie udało niestety. Tutaj macie takie małe przebitki, że jednak próbowałem. Tak wygląda ta pasta, znaczy ta szamponetka, nie wiem. No ale jak się okazało, nic to w ogóle nie zmieniło. Tam według instrukcji było od 2 do 3 minut, chyba coś takiego, żeby trzymać to na głowie. Ja to trzymałem 10 minut, nic to nie dało, więc no niestety doszedłem do wniosku, że chyba była to tylko taka pasta, która miała wzmocnić ten odcień platynowy. Ale powiedziałem, że się nie poddam i następnym <laughs> razem kupię normalnie farbę i zafarbuję sobie tak włosy. Nie szamponem, tylko normalną farbą koloryzującą, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Musicie mi niestety wybaczyć, no ale uznałem, że po prostu jak i tak nawet się w ogóle ten kolor nie zmienił, ani na jaśniejszy, ani na ciemniejszy, w ogóle żadnej zmiany, to postanowiłem, że w ogóle tego nie dodam, no bo bez sensu. No i w sumie dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Pamiętajcie zostawić łapkę, suba i komentarz. Na razie!